Dzień dobry, witam serdecznie, cześć, BobryGSM z tej strony kanał Okiem Serwisanta, program, w którym sprzedajemy, skupujemy, doradzamy, odradzamy, jak i sprawdzamy. Dzisiaj będziemy omawiać, doradzać, sprawdzać, analizować i porównywać do Xboxa Series X, PlayStation pięć w wersji Slim. Jest to Playka piątka Slim mojej żony i tak nie za bardzo do końca mojej żony, bo moja żona relatywnie dosyć mało na tym grała w porównaniu do mnie. Niemniej jednak ja musiałem sprawdzić, czy na pewno ta Playka, ta taka, taki kunszt inżynierii Japończyków naprawdę jest takim kunsztem inżynierii, czy te wartości, jeżeli chodzi o ilość sprzedanych sztuk w porównaniu do Xboxa Series X, czy naprawdę jest taka różnica i czy naprawdę te DualSense'y są takie fajne, jak wszyscy o tym mówią, i czy naprawdę jest sens pchanie się w Playkę, czy może lepiej iść w stronę Xboxa. Ja używam Xboxa Series X, używałem Xboxa Series S, o Xboxie Series S Wy możecie obejrzeć materiał, dlaczego to nie jest dobry Xbox i dlaczego go nie polecam, to zachęcam do obejrzenia filmu na tym kanale, a porównamy sobie playeczkę, piąteczkę do Xboxa Series X, jakie są różnice, jakie są zalety, jakie są wady, jakie są rzeczy za, a jakie są rzeczy przeciw. Myślę, że na samym wstępie możemy sobie powiedzieć o wielkości tej konsoli, z racji tego, że Xbox Series X jest jednym wielkim klockiem, takim odświeżaczem powietrza. Tutaj mamy nawet na rysunku pokazane taką dosyć smukłą. Opening tego jest na kanale, także możecie sobie zobaczyć Państwo sami w momencie, kiedy nie wiecie jeszcze, jak wygląda Playka piątka, co wydaje mi się dosyć sporym absurdem, to możecie zobaczyć na filmiku z openingu z tej konsoli. Tam w sposób możliwie wyczerpujący pokazaliśmy, jak ona wygląda i jakie są jakieś takie smaczki tam załączone. Także tak, jeden wielki taki płaski odświeżacz powietrza. Wygląda on dosyć dziwacznie i wydawało mi się, że wszystkie mają taką podstawkę, takiego o-ringa, żeby to stało. No, okazało się, że nie. Okazało się, że Sony sprzedaje to osobno i niestety, jeżeli nie chcemy położyć jakby poziomu konsoli, no to i chcemy mieć pionowo, no to musimy zaopatrzyć się w podstawkę. Dlaczego? No dlatego, że sama konsola jak stoi, to w momencie, kiedy ją delikatnie pchamy, to ona się strasznie buja. Ja miałbym dosyć spore wątpliwości, że tysiąc razy się uda. Przejdziemy obok tej konsoli, nic się nie stanie, ale ten jeden raz niech spadnie, niechaj się coś połamie, niechaj coś zdechnie i po naszej konsoli. Co prawda konsola relatywnie bardzo tania, bo myśmy za nią zapłacili chyba tysiąc osiemset czy tysiąc dziewięćset złotych. Są, widziałem już nawet promocję w R T V A G D za tysiąc siedemset czterdzieści dziewięć złotych, także relatywnie dosyć tania konsola w porównaniu do Xboxa Series X, gdzie kosztował dwa tysiące trzysta, dwa tysiące czterysta, idzie kupić go za dwa tysiące sześćset, dwa tysiące osiemset, także różnice w cenie są dosyć spore. Zaopatrzyć w podstawkę się polecam, z racji tego, że oryginalna podstawka sygnowana logiem PlayStation kosztuje sto dwadzieścia dziewięć złotych, przynajmniej myśmy za tyle widzieli w R T V A G D ostatnio i taką trzeba sobie po prostu nabyć, jeżeli chcecie mieć stojący odświeżacz powietrza w takiej właśnie oto okazałości, to musi być ona z podstawką. Kolejna dziwna rzecz dla mnie, taka trochę średnio zrozumiała, jest sposób ładowania pada. Z racji tego, że on ma takie wtyki. W momencie, kiedy trzymamy pada, to ma takiego wtyka na samym końcu, albo możemy to zrobić tak, jak producent tutaj zalecił, czyli ładując go po prostu kablem.
I to jest rozwiązanie dziwne i takie, nie wiem, no wolałbym dopłacić do tej konsoli już relatywnie za te wszystkie bariery, chociażby za tą stópkę, za ładowarkę do padów. Co prawda ładowarkę kupiliśmy inną niż oryginalną sygnowaną, bo stwierdziłem, że to nie ma żadnego sensu kupowania i kupiliśmy sobie taką na dual channel. Ona kosztowała relatywnie dosyć mało, bo chyba osiemdziesiąt złotych w R T V A G D. I to jest taki ładny stand ze stojaczkiem, przez co pad ładnie się eksponuje jeszcze u nas w pokoju. I jeżeli chodzi o samą ładowarkę do pada, no to to jest kolejna rzecz, którą fajnie byłoby kupić. Kolejną fajną rzeczą, no to fajnie byłoby grać na słuchawkach na tej konsoli, no i się okazuje, że słuchawki od Sonego są relatywnie dosyć drogie. My kupiliśmy najdroższe możliwe słuchawki, one się nazywają chyba Pulse Elite. W każdym razie recenzja tych słuchawek będzie na kanale, tutaj może nie o tym. Niemniej jednak mnóstwo dodatkowych rzeczy trzeba było sobie dokupić. Ale sama konsola, jak to wygląda i jak to wygląda w porównaniu osoby, która siedziała cały czas na Xboxie i to była pierwsza playka, na której grałem, bo wcześniej do tego dotykałem pada w R T V A G D i stwierdziłem, że to nie dla mnie. Dalej, w momencie, kiedy odpaliliśmy playkę, uważałem, że ten pad nie jest dla mnie i po części dalej tak uważam. Może mój poziom takiej nienawiści do tego pada jest diametralnie zupełnie mniejszy niż w przypadku tego, co było na samym początku. Niemniej jednak nie uważam, żeby to był pad jakiś stricte fenomenalny. Zastanawiałem się, może kupić tego pada Edge'a za osiemset złotych, ten taki dodatkowy, dedykowany pad do playki, który ma tam inne guziczki i tak dalej, i tak dalej, ale konstrukcyjnie to jest dalej ten sam pad, on się niczym nie różni. Jeżeli chodzi o wielkość, jeżeli chodzi o ułożenie rąk, jeżeli chodzi o ustawienie kciuków, on się niczym nie różni, wydajemy osiemset złotych i w zasadzie nie mamy nic oprócz dwóch przycisków funkcyjnych i troszeczkę innej fakturki, także no, <laughs> moim zdaniem to jest takie mocno średnie i nie za bardzo to wnosi jakąkolwiek wartość do jakby komfortu grania. I teraz sama różnica. W momencie, kiedy grałem na podstawowym padzie do Xboxa, grało mi się bardzo fajnie. Teraz gram na mm, Elite Series dwa w wersji Core z dodatkowym pudełkiem o kocie, możecie również zobaczyć na kanale. Gra mi się fenomenalnie. Mogę grać całą niedzielę, nie ma żadnego problemu. Tutaj grając bardzo mocno ogrywałem sobie japońską gierkę, no bo jak Sony, no to trzeba grać w japońskie gierki. Grałem w Ghost of Tsushima. To jest gierka, którą najczęściej ogrywałem na tej konsoli. Z racji tego, że konsola z Japonii, no to fajnie byłoby troszeczkę historii Japonii tutaj przytoczyć. No i właśnie sobie w Tsushimę pograłem i muszę przyznać szczerze, jak sama gierka jest naprawdę bardzo fajna, to jest akurat ekskluzyw, jeżeli chodzi od Sonego, od japońskiego kraju kwitnącej wiśni, o grze o kraju kwitnącej wiśni. To o tyle fajnie się w to gra, co nie fajnie się gra na tym padzie. I tutaj mówię o tym, że w momencie, kiedy gram tak dwie godziny, dwie i pół godziny, moje ręce bolą mnie w miejscach, w których nigdy wcześniej mnie nie bolały. Mianowicie mówię tutaj o tym. Tutaj chyba jakoś, nie, nie jestem dobry z biologii, tutaj idą chyba takie cztery, cztery jakieś odnogi, które zasilają nam te paluchy i dosłownie pomiędzy fakersem a tym palcem, to jest serdeczny, czy jakkolwiek on się tam nazywa, czuję normalnie takie przejście prądu. I z lewej, i z prawej strony. Ten pad wymusza takie dziwne, koślawe ułożenie rąk na, na, na sobie, że to jest po prostu niekomfortowe przy dłuższym, przy dłuższym graniu i sprawia, że taki, mimo że ta haptyka jest naprawdę bardzo fajna, bo te cięciwy, to czuć te wszystkie Jakby efekty są takie bardzo fajnie odwzorowane. Co prawda te guziki są trochę kiczowe. Na początek czepiałem się mocno tych analogów, czyli tych gałek, że one się tak jakoś kiczowo obracają. Niemniej jednak muszę przyznać szczerze, że one mają na tyle mocny dociąg, na tyle fajnie i precyzyjnie są one zrobione, że ja nie czuję zbyt dużej różnicy pomiędzy Elite dwójką, jeżeli chodzi o Xboxa, a standardowym padem do Playki. On mniej więcej tak jak w Xboxie możemy sobie ustawić siłę dociągów o łącznie trzy etapy, z czego pierwszy etap jest po prostu zerem. Tak tutaj można powiedzieć, że taka granica jedynka, dwójka, jeżeli chodzi o dociąg w Elicie dwójce, mniej więcej tak wychodzi defaultowo pad w Playce piątce, także naprawdę jest bardzo fajnie, naprawdę nie przestrzelam, nie przejeżdżam pomiędzy celami, jest to precyzyjna gałka, nie ma się tutaj do czego przyczepić. Ja nie szanuję totalnie padów, no bo to są rzeczy do grania, tam nie gram tak, że nie wychylam maksymalnie, żeby nic nie uszkodzić, nie, jak się uszkodzi, to się da na gwarancję, jak gwarancję nie przyjmą, to się kupi drugi. Wiadomo, kluczowe jest zadowolenie z grania, a nie dbanie o to, żeby pad nie miał drifta. W każdym razie używam go dosyć mocno, dosyć sporo i jeszcze nic mi nie driftuje, także te wszystkie tam pogłoski, że playka się zepsuje od razu, ten pad, no to nie wiem, mój jeszcze działa, tak samo Series dwa, który miał też driftować po tygodniu, się okazuje, że bez szacunku i litości i działa już któryś miesiąc, także nie słuchajmy we wszystko i nie wierzmy we wszystko, co słyszymy na internecie, bo tak nie jest. Ale za to jest dosyć problem, jeżeli chodzi o kiczowate guziki. Mówię tutaj o bumpery, one są dosyć takie kiczowate, ale pad jest dosyć cichy. Tak jak gram na moim Xboxie wieczorkami, kiedy moja żona idzie już spać, bo już wymięka, ja to lubię sobie tak w weekend sobie tak przywalić do drugiej, trzeciej. No to każe mi przesiadać się na playaka, no bo pad od playki jest diametralnie cichszy. Dziecko się nie budzi, żona nie krzyczy, także mamy potrójnego wina, no bo my sobie jeszcze możemy pograć, także pod tym względem zdecydowanie pad od playki nam tutaj wygrywa. Bardzo fajnym rozwiązaniem jest też ten touchpad na padzie. To ułatwia wpisywanie po prostu rzeczy, bo nie musimy tymi strzałkami bądź tutaj analogiem sobie wybierać A, B, C, D i tak dalej, tylko możemy sobie normalnie tak jak na laptopie. Co prawda działa to jak na takim upośledzonym jakimś Acerze, ale jakby jest w zestawie, także bardzo fajnie. Jeżeli chodzi o samą ideę posiadania playki, gier jest mnóstwo. Gry są dosyć tak o, od dwudziestu do czterdziestu procent droższe. Na promocjach mówię, bo nie mówię normalnie, bo normalne ceny dzisiaj już nie istnieją. W dobie tego, że mamy coś takiego, co się nazywa cena sprzed trzydziestu dni, to totalnie rozwaliło rynek, jeżeli chodzi o ceny, standardowe ceny produktu, bo tak jak kiedyś produkty zawsze były w cenie od stu pięćdziesięciu do dwustu złotych, no to teraz wiadomo, że podbijamy je do trzystu dziewięćdziesięciu dziewięciu, żeby zrobić turbo promocję, że tam minus ileś procent i grę masz za sto złotych, a normalna cena, zanim wprowadzili ten badziew, to było na przykład sto dwadzieścia. Także no, tak to wygląda, nie czepiajmy się ceny gier przed promocją, mówię tutaj o gier, grach promocyjnych. Dla porównania Need for Speed Heat to był chyba on na Xboxie w wersji już Deluxe kosztował dwadzieścia dziewięć złotych, tam kosztował pięćdziesiąt dziewięć złotych. Wiedźmin, ja Wiedźmina w wersji Deluxe na Xboxie kupiłem chyba za piętnaście złotych, Wiedźmina trójkę, tam był za chyba czterdzieści dziewięć złotych. Jakby Mm, większość gier jest trzydzieści do czterdziestu procent droższa na Playce po promocjach, ale są czasami odklejone totalnie od rzeczywistości gry, tak jak właśnie wspomniałem, Avatar to samo, na promocji był za dwieście dziewiętnaście, na Xboxie był, teraz jest na przykład za sto dwadzieścia czy sto, sto dziewiętnaście złotych, również w wersji Gold, także no Red Dead Redemption, no jakby przykładów można mnożyć. Kolejną sprawą jest granie online. Z racji tego, że w momencie, kiedy gramy online, potrzebujemy mieć subskrypcję. W tym przypadku jest to PlayStation Plus, a na Xboxie musi być Game Pass. W wersji Core wystarczy. W wersji możemy sobie kupić na trzy miesiące, a w wersji miesięcznej może tak powiem, to jest dwadzieścia dziewięć złotych. Tutaj, jeżeli chodzi o taką sensowną wersję, no bo tam jest, są jeszcze relatywnie jakieś sensowne gry w tej wersji Core, no bo tam mamy Dooma i tak dalej, i tak dalej. Tutaj w wersji podstawowej nie ma prawie nic, a taka wersja normalna kosztuje pięćdziesiąt pięć złotych, to jest cena dwóch abonamentów w sieci komórkowej, bo abonamenty kosztują dwadzieścia cztery siedemdziesiąt, przynajmniej tak jest w wielu sieciach, normalnych sieciach. Jeżeli przepłacasz, to zadzwoń, to coś ogarniemy. Jeżeli chodzi o tego Game Passa PlayStationowego, to jest on drogi, relatywnie gier jest przy tym bardzo dużo. O czym mówię? To, co w Xboxie mamy w Game Passie, to dodatkowo musimy kupić Ubisoft Plusa i dodatkowo tam mamy jeszcze mnóstwo innych rzeczy, ale to wszystko jest w standardzie w Playce pięć. Także jeżeli chcecie mieć dużo gier na Game Passowym systemie, czyli tym, że możecie sobie grać kupując po prostu abonament, no to wydaje się, że pod względem ilości gier Playka tutaj wygrywa. Następna sprawa to jest sam interfejs. Dla mnie o wiele bardziej przejrzysty, czytelny jest interfejs po prostu Microsoftowy, czyli ten z Xboxa. W Playce nie za bardzo ogarniam, co tam się dzieje. Na przykład nie mogłem znaleźć Call of Duty Warzone i żeby znaleźć Warzone'a, to trzeba było wejść w Call of Duty, wejść w jakiś dodatek, opcje darmowe i Warzone, a w Microsoftie po prostu wpisujemy ważone i, i działa i jakby tyle. Także niektóre rzeczy są, muszę przyznać szczerze, skrzętnie poukrywane, ale to w zasadzie jedyne takie minusiki. Największym minusikiem jest to, że ta subskrypcja jest relatywnie dosyć droga, no ale gry są ekskluzywami, są to ekskluzywne gry, jest ich mnóstwo, naprawdę mnóstwo. To, co daje PlayStation w cenie pięćdziesiąt pięć złotych, to naprawdę jestem pełen szoku, bo Xbox już widać, że tak no, troszeczkę rozdziela. Tutaj Ubisoft Plus, tutaj Game Pass i tak dalej. Za to minusem jest to, że na Xboxie, jeżeli kupicie Xbox Ultimate'a, ja ostatnio kupiłem, bo chciałem kupić Ubisofta, tego Game Passa od Ubisoftu i niechcący kupiłem jakby Game Passa Ultimate'a za siedemdziesiąt cztery złote, a chciałem Ubisofta kupić. Się po prostu pomyliłem i w momencie, kiedy anulujemy subskrypcję, to oni zwracają nam pieniądze, a w Playce nie ma czegoś takiego. Musimy wejść na stronę, to znaczy tam z poziomu konsoli nie ma czegoś takiego, musimy wejść na stronę, złożyć podanie, wpisać numer konta. Jest mnóstwo takiego, takiego, że to się aż, a dobra, już w dupie człowiek machnie na to ręką na Xboxie, bez problemu.
Tak samo kupowanie gier. Jeżeli kupimy grę, możemy, wiadomo, no, misklika walnąć, no i kupimy grę, która nas nie interesowała. Na Xboxie możemy ją zwrócić od razu, ale na stronie internetowej tylko klikamy zażądaj zwrotu pieniędzy i tyle. Tutaj musimy wypełnić formularz, dlaczego, numer buta i tak dalej, i tak dalej. I czy to nie splami honoru japońskiej rodziny Zen. No mniej więcej tak to, tak to wygląda. Jeżeli chodzi o pracę, czyli jakby głośność i nagrzewanie się, dużo osób narzekało, że Playki piątki Slim się grzeją. Ja przyznam szczerze, że nie grzeje mi się. Jeżeli macie dobry, dobrze wentylowany pokój i konsola nie jest obudowana, nie wiem, szmatami, nie suszycie na tym prania, no to nie powinno być problemu z nagrzewaniem się, przynajmniej u nas takiego problemu nie ma. Za to jest problem z głośnością, no bo jest diametralnie głośniejsza konsola, jeżeli chodzi o wentylator od Xboxa, ale żeby tutaj nie było jakichś niedomówień, to jest minimalnie głośniejszy wentylator, ogólnie niesłyszalny dla normalnego człowieka. Ja jestem po prostu takim zboczuchem technologicznym i ja wyłapuję takie mikrodrgania. Jestem jak nietoperz z echolokacją mniej więcej, jeżeli chodzi o pracę wentylatorów. Ja to słyszę. Wy najprawdopodobniej teraz drapiecie się po głowie, co moja playka chyba w ogóle nie ma wentylatora. Ja to słyszę, dziewięćdziesiąt dziewięć procent innych normalnych ludzi najprawdopodobniej w ogóle nie wie, o czym ja teraz mówię. Jest głośniejsza od Xboxa, koniec, kropka, tu bym postawił i tyle. Z minusów kolejnych to bym powiedział o czasie żywotności pada, co jest dla mnie dziwną rzeczą. Może teraz zapomniał wół, jak cielęciem był. No jak to się mówi, ja teraz posiadając Elita Series dwa, on wytrzymuje czterdzieści godzin, go mogę parę dni nie ładować i napindalać bez litości. No, mój pad w ogóle ma ciężki, tam odcinek bez litości cztery by chyba powstał, film pełnoekranowy na temat tego, jak szanuję tego pada. W każdym razie wytrzymują bardzo długo. W Tsushima jak grałem, no to taki jest seryjka dwie, dwie i pół godzinki już sprawia, że no jest problem. Ja rozumiem, że jakbyśmy wyłączyli wibracje i tak dalej, i tak dalej, żeby się nie świecił, to był ten, byłby ten czas dłuższy, ale to chyba nie o to chodzi, żeby upośledzać jakby pada. No po to on ma te adaptacyjne triggery, po to ma te wibracje. System wibracji naprawdę jest świetny. Pada deszcz, ja słyszę normalnie to wszystko, jak koń mi leci po liściach, jak yy, koniem na przykład jeżdżę po piasku, a wchodzę na jakiś most, to wszystko czuć na padzie. To jest naprawdę fenomenalnie zrobione. Ja mam nadzieję, że w nowym Xboxie uraczymy chociaż ułamek tego układu haptycznego, który daje nam PlayStation, bo to jest naprawdę bardzo fajne. Ale dalej nie zmienia tego, że po prostu ręce mnie bolą. Ja chyba dwa dni temu trzymałem tego pada troszeczkę dłużej. Ja jeszcze czuję jakiś taki dyskomfort. Do tego trzeba się przyzwyczaić albo mieć po prostu normalne, duże jak człowiek ręce. Bo w momencie, kiedy ktoś ma małe rączki, no to jest relatywnie dosyć tak mech i tyle. Kolejna rzecz, no to żywotność słuchawek. Co prawda słuchawki bardzo drogie, myśmy je kupili za sześćset dziewiętnaście złotych w kolorze białym. Był też kolor czarny, chyba dwadzieścia złotych droższy, sześćset trzydzieści dziewięć, ale no one jakoś nie mają fenomenalnego czasu pracy na baterii również. Co prawda grają świetnie i o nich nagram niedługo, niebawem też odcinek i tam producent daje bardzo fajny uchwyt. Myśmy go przyczepili akurat do ściany, bo chyba defaultowo ogólnie jest do ściany i to jest uchwyt, który przywiercamy do ściany za pomocą kołka, podpinamy kabel od dołu I to jest uchwyt, który ma ładowarkę. Po prostu za każdym razem, jak odkładamy słuchawki, to możemy sobie ładować. Do tego standa też możemy sobie wkładać i nie ma żadnego problemu. Jeżeli chodzi o bateryjki, jakie są tam zastosowane, to są to bateryjki, które są przystosowane do tego, aby za każdym razem odkładać i ładować te sprzęty i tutaj nie bójcie się o to w żadnym stopniu. Bójcie się wtedy, kiedy postawicie pada do ładowarki i nie używacie tego pada przez okres czterech do pięciu dni, no to wtedy tego pada wiadomo i te słuchawki trzeba z tego uchwytu ściągnąć. Ale jeżeli codziennie używacie, codziennie ta bateria troszeczkę spada, bądź spada diametralnie, to ładować codziennie można. Te sprzęty są stworzone i zaprogramowane. Po prostu jestestwo tam jest wykute w ogniu pod to, aby właśnie w taki sposób tych peryferii używać. Także tutaj się po prostu nie bójcie. Kolejna rzecz, jaką chciałem jeszcze powiedzieć, to nie wiem dokładnie, z czym to jest związane, bo aż tak się w specyfikację nie zagłębiałem, ale Playka jakby na tym samym monitorze, bo ja przeszedłem na monitor cztery K sto sześćdziesiąt czy sto osiemdziesiąt herców, też kupowaliśmy na kanale, także możecie zobaczyć, a żona ma dwa K sto czterdzieści czy sto osiemdziesiąt herców. W każdym razie ja też miałem ten monitor i dałem go żonie i na Playce te kolory jakoś tak żywiej wychodzą. Nie wiem, czy te gry są inaczej jakoś napisane, jakoś zoptymalizowane, jakoś te kolory po prostu o wiele lepiej wyglądały na Playce niżeli na Xboxie. Na tym samym monitorze. Nic żeśmy nie zmieniali. Także to jest jedna taka rzecz, nie wiem, czy to jakieś takie złudzenie optyczne, czy po prostu, nie wiem, jakiś taki pusty efekt placebo, ale takie odniosłem wrażenie. Jeżeli chodzi natomiast o gierki, jak są lepiej napisane, to na przykład w takiego Red Deada zdecydowanie więcej szczegółów jest moim zdaniem na Playce niż w przypadku Xboxa. Żona teraz sobie ogrywa Red Deada, no i niektóre rzeczy to ja sam się zdziwiłem, że szczegółowość tych rzeczy jest, także naprawdę duży, duży plus. W pozostałych gierkach nie za bardzo różnice widzę, może są, ja po prostu tego nie dostrzegam. Jeżeli chodzi o same ekskluzywy, ekskluzywy są, ekskluzywy są drogie, są dostępne oczywiście w PlayStation Plusie. Niemniej jednak to tam jest tyle gier, że to jest tak, że kupicie, poinstalujecie z dziesięć, przy-, pogracie w jedną pięć minut, w drugą pięć. Ja ogólnie nie jestem fanem rozwiązania takiego Game Passowego, bo to poczucie gdzieś tam z tyłu głowy takiej presji czasu, że ma miesiąc, że coś tam, coś tam, w każdej chwili mogą wycofać tą grę, ja się wkręcę, oni wycofają, później tak będę musiał ją kupić. Ja wolę poczekać na promocję, kupić grę i ogrywać sobie ją we własnym tempie, a nie, że ktoś mi będzie narzucać, ile ja czasu mogę grać w jakąś grę i jeszcze okraszone to będzie abonamentem. Jakby to było za darmo, spoko, dobra, jakby wasz wybór, ale jeżeli mam i tak za coś płacić, to już wolę sobie taką gierkę kupić, a przejście niektórych gier zajmuje i tak naprawdę bardzo dużo, także pięćdziesiąt pięć złotych, a przejście tak stuprocentowo gry, no to jeżeli macie dużo czasu, to wiadomo, trzy cztery dni, może jakieś tam speedrunnerzy przejdą, tydzień tak.
W moim trybie raczej przejście gry to jest miesiąc, dwa. Także tak to wygląda. I to się po prostu z ekonomicznego punktu nie opłaca, a jak usunę jakąś gierkę z PlayStation Plusa albo z Game Passa, a będziemy chcieli sobie wrócić, pojeździć koniem w Red Deadzie bądź cokolwiek innego zrobić, no to już takiej możliwości nie mamy, bo gierkę i tak, i tak na końcu finalnie będzie trzeba kupić. Wersja bez napędu. Czy jest sens kupowania wersji bez napędu? Oczywiście, że jest sens kupowania wersji bez napędu. Ostatnio gadałem z klientem, który ma wersję z napędem i kupił sobie eh, gierki w pudełku. Co się okazało, w pudełku nie ma płyty, tylko jest kod aktywacyjny, także może niektórzy znajdą pudełko z płytą, ale wydaje mi się, że to większego sensu nie ma, bo te gry są przeważnie droższe. Czasami zdarzy się, ostatnio widziałem Hogwarts Legacy za chyba osiemdziesiąt dziewięć złotych, no to to jeszcze relatywnie byłoby fajne, ale cała reszta to takie dosyć mocno średnie. Jak oceniam ogólnie Playkę? Fajna. Jakbym, czy bym przesiadał się na Playkę z Xboxa Series X? Zdecydowanie nie, dopóki nie poprawią tego pada i to tak paru innych rzeczy również, to tak nie za bardzo. Jeżeli miałbym kupić Playkę piątkę, a Xbox Series X, co bym kupił? Ja osobiście kupiłbym Xbox Series X. Niestety, tak to wygląda. Teraz myślę, że w pełni mogę wypowiadać się na temat Playki, bo miałem Xboxa kupę czasu, teraz mam Playkę i ja zostaję still Team Xbox Series X. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Do następnego i pozdrawiam. Cześć!